Szósty dzień września, media trening przed KSW 36. Podwyższamy kategorię wagową. Pora na prawdziwych ciężkich, a pierwszym z nich będzie Michał Kita. Witamy gorąco. Jego rywalem na KSW 36 Michał Włodarek. Michał Kita tylko dwa razy walczył aż do wskazania sędziów decyzją. Aż 13 walk wygranych w pierwszej rundzie. Już w debiucie w walce dla Federacji KSW walczył o pas wagi ciężkiej. W ostatnich 10 pojedynkach tylko raz walczył z Polakiem. Przed Państwem Michał Kita.
Michał Kita, jeden z najlepszych zawodników wagi ciężkiej polskiego MMA. To będzie dla niego drugi pojedynek dla Federacji KSW. W pierwszym od razu dostał szansę walki o mistrzowski pas z Karolem Bedorfem. Ten pojedynek przegrał, myślę, że Państwo doskonale widzieli tę walkę i ten fantastyczny knockout w wykonaniu Bedorfa, ale Michał Kita to jest niezwykle doświadczony zawodnik i myślę, że już wnioski dawno z tego pojedynku wyciągnięte. Przeszłość pozostawiona i teraz będzie liczyło się to, co czeka go już w sobotę, a poprzeczka zawieszona naprawdę bardzo wysoko. Ale przyznam szczerze, że znam Michała i obserwuję jego karierę sportową od dłuższego czasu. To jest zawodnik, który absolutnie nie zdradza żadnych emocji. I przed walką, w trakcie i już po starciu, bez względu na jego wynik. Swój media trening Michał Kita rozpoczął od technik bokserskich, teraz wykończenie kolanem, a na tarczach Robert Jocz. Myślę, że doskonale również znany polskiej publiczności. Były zawodnik, obecnie trener WCA Fight Team.
Sportem, że nasze wszelakie spekulacje co do przebiegu tego pojedynku mogą skończyć się w pierwszych sekundach jego trwania. Absolutnie żadnych emocji przed pojedynkiem, w trakcie jego trwania i już po walce. Sekret. Nie chcesz dać poznać rywalowi?
Nie no, głowa też musi być luźna i nie podniecająca.
A powiedz mi, po tym starciu z Karolem Bedorfem troszeczkę w głowę na pewno dźwięczało po tym high kicku, ale ty chyba nie jesteś zawodnikiem, który jakoś długo rozpamiętuje porażki, po prostu kolejna robota do wykonania już w tę sobotę.
Dokładnie, życie. Było, minęło, przegrałem. Co z tego, że prowadziłem. Ostatecznie przegrałem i nie ma co tutaj więcej dyskutować. Trzeba wyjść w sobotę, zrobić swoje. Mój styl i styl mojego przeciwnika gwarantuję dla wszystkich, dla znawców MMA, dla zwykłych ludzi, że będą fajerwerki. Zresztą sami zobaczycie.
Zobaczymy już w sobotę. Michał Kita!
Michał, zostań z nami, zapraszam cię na sofę jeszcze.
Jeszcze chwilka, będziesz miał okazję zobaczyć, jak tańcuje drugi Michał.